Siemanko, dzisiaj pokażę wam obiekta dwa sześć zero. Zacznijmy od modułów H P, zmniejszone kółko i dosyłacz. Moim zdaniem jest to jeden z lepszych zestawów na obiekta dwa sześć zero, no bo to działo jest po prostu bardzo celne, a z tym modułem trafiamy praktycznie każdy piksel, co zresztą mam nadzieję, że zaprezentuję wam właśnie podczas bitew. Drugi zestaw mam tutaj H P, turbo oraz dosyłacz. Jest to zestaw, gdzie na przykład rzuci mi mapę kopalni i będę chciał zająć sobie górkę, no bo zobaczcie, z turbo ten pojazd jeździ sześćdziesiąt dziewięć na godzinę. Jeżeli chodzi o ulepszenia polowe, to na drugim miejscu wybrałem ulepszenie po lewej stronie. Standardowo na czołgach ciężkich, co już wam ostatnio tłumaczyłem chyba na Chiefie, plus siedem procent do utrzymywania prędkości przy jeździe w każdym terenie. Na czwartym slocie ulepszenie po lewej stronie, minus trzy procent do rozmiaru okręgu celownika. Na piątym miejscu po raz kolejny ulepszenie po lewej stronie, minus dziesięć procent do czasu ogłuszenia i minus piętnaście procent do dodatkowego czasu ogłuszenia. No i dodatkowo tracimy minus trzy procent do zasięgu widzenia, ale tak na dobrą sprawę to nie jest nam potrzebne, bo jest to czołg ciężki. Mamy tutaj czterysta trzydzieści siedem, czołgiem ciężkim zazwyczaj jedziemy na blisko, więc tak czy siak będziemy spotować medy czy właśnie czołgi ciężkie. Na siódmym slocie po raz kolejny ulepszenie po lewej stronie, plus cztery kilometry na godzinę do maksymalnej prędkości jazdy naprzód. I na ósmym slocie po raz kolejny ulepszenie po lewej stronie, które daje nam plus dwa procent do wytrzymałości pojazdu. Także co, nie ma sensu przedłużać i przechodzimy do pierwszej bitewki obiektem dwa sześć zero. Autostrada, losowanie na dziewiąte tiery, niestety są dwie arty. Wziąłem sobie zestaw z turbo, chcę szybko dojechać tutaj na tę pozycję, żeby zrobić sobie jakoś przestrzał w te czołgi, które będą przejeżdżały na kwadracie K sześć, K siedem. Dodatkowo wziąłem drugi zestaw, jeżeli chodzi o pociski, gdzie mam czternaście A P C R-ów, no bo jednak na autostradzie jest dużo jakichś płotków, samochodów, gdzie po prostu te hity by mi nie przechodziły przez te przeszkody. No ale dobra. Nie ma żadnego czołgu lekkiego, więc nie będę się tutaj zatrzymywać, żeby właśnie przestrzelić jakiegoś lighta, tylko od razu pojadę agresywnie tutaj w to miejsce, tak jak już wspominałem. Jest F V cztery tysiące pięć. Kurczę, ta lodówka może być lekkim problemem dla mnie. Nie no, obiekt dwa sześć zero jest naprawdę świetny. Zobaczcie to, sześćdziesiąt sześć na godzinę, sześćdziesiąt siedem. No, ten czołg ciężki jeździ praktycznie tak jak każdy met. Tym pojazdem naprawdę można bardzo szybko zająć jakąś dogodną pozycję dla nas. I do tego ma bardzo przyjemne działo, co zresztą mam nadzieję, że wam pokażę. Okej. Zająłem sobie tutaj dobrą pozycję i teraz nic, tylko czekać, aż ktoś tutaj przyjedzie. Trzeba się wcelować w to miejsce. Na sto procent wyspotuję ten pojazd, który tutaj będzie jechać, no bo już mówiłem, jest to ile? sto czterdzieści sześć metrów, więc każdy czołg ciężki przejeżdżając za tym krzakiem dostanie po prostu spota. No i tylko pytanie, gdzie są przeciwnicy. Tak na moje <laughs> oko oni już tutaj powinni się pokazać, a, a tu zaraz wjedzie mi lodówka i jak pancer i minus. Nie no, nikogo tutaj nie ma, naprawdę? To jest bardzo dziwne. Naprawdę to jest bardzo, bardzo dziwne. No jest V Z pięćdziesiąt pięć. Okej. Co oznacza, że drużyna przeciwna nie gra tutaj w tym miejscu. O, jest lodówka. Na tę lodówkę załaduję sobie hajeczka.
Nie wiem, czy uda mi się trafić tego gracza. Prawdopodobnie tak. O właśnie, jest lodówka. pięćset sześćdziesiąt jeden, piękna sprawa. Nie wiem, czy mogę grać tutaj z tej strony, bo jest duża szansa na to, że dostanę zaraz pestkę od Jagdpanzera, ale okej, czterysta osiemdziesiąt dziewięć, no praktycznie tysiąc damage'a za free. Niestety skończyły mi się już haeki, więc... A lodówka też się schowała. Dobra, to sobie przeładuję z powrotem na A P C R-y. Jest Szarfutur. A i za zero. Jeszcze M sto trzy mi dała, kurczę. Źle strzeliłem w tego Szarfutura. Teraz będę miał bicie, jeśli się nie mylę. Dobra, nie mogę tak tutaj się wychylać. Gdzie jest ta lodówka? Nie ma. M sto trzy stoi mniej więcej w tym miejscu. Dobra, nie mogę tutaj tak się wychylać. Zaraz Arta może się mną zainteresować. Mam rozwaloną wieżę, ale chyba nie ma sensu jej naprawiać na ten moment. Zawsze mogę dostać jakiegoś traka i lepiej zużyć właśnie zestaw na, na traka. Chyba że będę miał jakąś sytuację. No, w sumie teraz mogę, no bo chcę zrotować. Nie ma sensu tutaj się wychylać, bo na sto procent drużyna przeciwna jest ustawiona tutaj na kwadratach J trzy, J cztery i po prostu każdy wyjazd w tym miejscu będzie się wiązał z tym, że dostanę jakiś damage, a nie chcę się tutaj wywalić w głupi sposób, no bo to jest dopiero początek bitwy, więc nie ma sensu ryzykować. Mhm. Strata dwa tysiące H P. Teoretycznie przegraliśmy linię A B, znaczy przegraliśmy, nikt nie pojechał na linię A B, więc nie można mówić, że przegraliśmy, skoro nikt tam nie pojechał. Ale wolę się tutaj cofnąć, bo zaraz prawdopodobnie tutaj w tym miejscu pojawią się jakieś medy z drużyny przeciwnej i trzeba będzie to zrepuszować. Chociaż nie, nie będę mógł zrepuszować, bo wyjadę centralnie pod grilla. Muszę tutaj stać i, i czekać. Hmm. Oni muszą się cofnąć, oni tak nie mogą grać. No zaraz prawdopodobnie przegramy miasto. O, jest T pięćdziesiąt cztery E jeden i face. Dobra, załaduję sobie hity i w tego face'a jakoś spróbuję strzelić. A, tylko nie mam jak. Nie mogę się tutaj wychylić, bo dostanę spota. No okej. No jest Szarfutur. No, nie mogę tak grać. Muszę czekać, aż oni tutaj wjadą. Ten Leopard zaraz zginie, jak się nie wycofa. Autostrada jest dość, dość specyficzną mapą. Nie lubię na niej grać, szczerze mówiąc. Ale są o wiele gorsze mapy, typu lotnisko i klasztor. To są dwie mapy, których nienawidzę naprawdę. Chociaż nie, na lotnisko ostatnio zacząłem grać, bo zauważyłem, że na linii Zygfryda jak rzuci nas z dolnego kapa, to wtedy nie można praktycznie nic zrobić, bo no po prostu dolny kap jest o wiele gorszy niż górny.
Bo jak rzuci nas na linii Zygfryda z górnego kapa, to możemy sobie zająć środek i ze środka możemy wyjąć praktycznie wszystko. A po drugiej stronie już takiej możliwości niestety nie ma. Ok, A jeden dostała. Ja teraz mogę mieć spota, więc muszę tutaj uważać. Nie wiem, czy ja nie powinienem skrosować tam do Jagdpanzera. Chyba tak. Tutaj będę łatwym celem, a tak będę miał możliwość wychylenia tylko wieży. Hmm. K P Z idzie środkiem. No, ta bitwa jest prawdopodobnie przegrana. Przegraliśmy tym ruchem, że chcieliśmy spuszować tutaj miasto, co jest, no, złą decyzją na autostradzie. Bardzo złą nawet bym powiedział. Dobra. A jedynka zaraz będzie, no właśnie, w garażu. Jest Szarfutur. Okej, już go nie ma. Ale nie mogę tutaj się wychylić. Nie wiem, czy teraz nie powinienem zrotować do miasta. Ojojoj. No właśnie, to jest to. Autostrada jest taką mapą, że jak drużyna przeciwna zostawi tutaj czołgi, to nie można spuszować linii K ani linii J. Trzeba wtedy odbić A B, ale że moi sojusznicy niestety zrobili błąd i chcieli spuszować linię K J, no to właśnie teraz przegraliśmy te sektory i trzeba teraz tam rotować. Minus siedem tysięcy H P. No jeszcze grilla teraz nie ma. Wynik dwa sześć, osiem tysięcy straty. No nie wygląda to zbyt kolorowo. Naprawdę, jest Leopard P T, nie wiem, czy uda mi się go trafić. Nie, niestety nie. No te hity na obiekcie dwa sześć zero mają bardzo wolną prędkość. No zresztą zobaczcie sami, dziewięćset metrów na sekundę. Także hitami strzela się dosyć ciężko. O, jedzie V Z. Nie, nie uda mi się go rozwalić. Dostałem spota, tylko nie wiem od czego. O, jeszcze teraz dwa siedem siedem tutaj przejechał. Był taki piksel, ale niestety nie zauważyłem tego. Obiekt dwa sześć zero ma bardzo wysoką penetrację na hitach, bo jest to aż trzysta czterdzieści, więc jeżeli chodzi o penetrację jakiegokolwiek czołgu, to nie ma z tym żadnego problemu. Tylko problem jest taki, że właśnie te pociski lecą bardzo wolno. O, ale piksel wszedł w tego Leoparda P T. czterysta trzydzieści U. O, będę mógł w niego strzelić. Dobra, dostał. Tylko kurczę, trzeba tego czterysta trzydzieści U jakoś teraz spikować. Jeszcze grill tutaj podjechał. No dobra, czterysta trzydzieści U. Jeszcze z rama. On teraz nie będzie mógł mnie przebić. Ja muszę tutaj jakoś odbić to miasto. Dobra, czterysta trzydzieści U jest na jeden strzał. No szkoda, że tą sto czterdzieści, sto czterdzieści go nie wykończyłeś. Muszę uważać, bo ta lodówka tutaj się wychyla. Dobra, na całe szczęście nie strzeliła do mnie, tylko do obiekta sto czterdzieści. Dobra, K P Z do mnie strzela. Rozwalisz tego obiekta dwa siedem siedem? Chyba nie.
Dobra, lodówka w garażu. dwa siedem siedem zaraz do mnie strzeli. Dobra, odbił się na całe szczęście. Ale muszę teraz uważać, bo ten Jagdpanzer chyba chce na mnie wyjechać. O, albo Leopard. Oj, niedobrze, bardzo niedobrze. Jeszcze magazyn amunicyjny. Dobra, Jagdpanzer mnie dobije za sekundę. Okej, odbił się na całe szczęście. M sto trzy, udało mi się go jeszcze zramować, ale zaraz wyląduje w garażu, ten Leopard mnie po prostu dobija. Dobra, M sto trzy dostała. Jagdpanzer chce mnie tutaj zramować. Mam nadzieję, że mnie teraz nie przebije w sklejce. Okej, odbiłem się od jego policzków. Ciekawe. trzysta czterdzieści peny, świeciło się na zielono, a i tak się odbiłem, nie wiem jakim cudem. No ale właśnie to jest to. Spuszowaliśmy linię K i przez to przegraliśmy, bo tutaj straciliśmy za dużo H P, przez co przeciwnicy byli w stanie to zrepuszować, no i wyszło jak wyszło. dziewięć dwanaście, strata trzy i pół tysiąca, także no. Ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Pierwsza bitwa niestety zakończona porażką, sześć i pół tysiąca uszkodzeń, duży kaliber, wynik drużynowy, jest to oczywiście top damage w całej grze, raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Mapa Overlord, dziewiąte tiery, wezmę teraz sobie trzydzieści hitów, na tej mapie nie ma płotków, więc mogę na spokojnie sobie strzelać z tych hitów. Wziąłem zestaw z turbo, ze względu na to, że ta mapa jest w miarę duża i chciałbym po prostu szybko rotować, żeby właśnie robić damage. Hmm. Tylko teraz pytanie, co ja mogę tutaj zrobić? No, dwa sześć zero nie ma zbyt dużego opuszczania działa, więc nie wiem, czy granie z tej pozycji to jest dobry pomysł. No dobra, zobaczymy. Zaraz ktoś powinien dostać tutaj spota. O właśnie, jest sto dwadzieścia jeden B, niestety nie mam jak do niego strzelić. Muszę załadować sobie hita, może wtedy jakoś uda mi się go przebić? Nie, niestety nie. A, Super Conqueror tutaj jechał, mogłem poczekać. Mogłem poczekać, dobra, jest Conqueror. No okej. Nie przebiłem Conquerora jakimś cudem. Okej, Conqueror dostał traka. Po włazie? Okej, weszło, no całe szczęście. Dobra. I teraz pytanie, co ja mogę tutaj zrobić? Nie mogę na pewno się wychylić tutaj w tym miejscu, bo ten sto dwadzieścia jeden B będzie mnie kontrować, ale mogę podjechać chyba do tego kamyka i strzelać do tego konia, który tam krosuje. Chociaż nie. Nie, nie będę w stanie do niego strzelać. Albo może teraz? Nie, niestety się odbiłem, źle pocelowałem. To znaczy nie skupiłem do końca i przez to go nie przebiłem właśnie. Oj, oj, oj. Za dużo pokazałem tutaj. Okej, weszła. Nie mogę tak się tutaj kątować, bo ten Conqueror będzie mnie przebijał po policzkach i to bez żadnego problemu. O, chyba że teraz. O, jest włas. No, kurczę, co jest? To powinno wejść. I to bez problemu.
Okej, po raz kolejny mój pocisk nie poleciał tam, gdzie chciałem, no ale dobra. A tak zachwalałem, że dwa sześć zero celne i wszystko. <laughs> Teraz wejdzie. No, nie wejdzie. Hmm, za P C R chyba nie mam co tam strzelać, muszę z hita jakoś tutaj się wstrzelić. No, <laughs> kurde, co jest? To jest dziwne. Przed chwilą mówiłem, że ten dwa sześć zero jest celny, a tu proszę. Dobra, w końcu weszło. W końcu weszło. Ok, Conqueror w garażu. Dostał sam A F Ace na tej flance. Mnie raczej przebije, mam takie wrażenie. No właśnie, i to bez żadnego problemu. Kurczę, to jest jedna z tych szybkich bitew, niestety. Już jest wynik sześć dwa. Dobra, Face został po włazie. Muszę uważać na tego mausa. No mam taką penę, że nie powinno być problemu z przebijaniem tego gracza. Okej, Face się ode mnie odbił, ja niestety też źle pocelowałem, przez co moja pestka... O, może teraz? Nie. O, mouse się na mnie nie patrzy, to mogę się teraz wychylić i strzelić mu w tył wieży. W sumie mógłbym przejechać tutaj, dobić tego E pięćdziesiąt i zająć się mausem. No jest dziewięć dwa, to jest bardzo szybka bitwa. Niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra, może uda mi się go rozwalić? Nie, niestety nie. Jest E trzy w tym miejscu. Spróbuję artę dobić, ona stała mniej więcej w tym miejscu. Dobra, arta rozwalona. I została sama E trzy. Pytanie, czy ja mogę tutaj jakoś znaleźć opuszczanie na tego gracza, żeby go przebijać? Chyba znajdę opuszczanie, ale nie jestem pewien. No, może być ciężko, może być ciężko, nie mogę się tutaj... O, dobra. On podjedzie pod ścianę i nic mu nie zrobię. Dobra, muszę to zrobić w inny sposób. Ale nie wiem, czy zdążę. Nie, nie zdążę prawdopodobnie. Nie zdążę, to spróbuję tutaj po prostu o, zeskoczyć jakoś na tego gracza. Prawdopodobnie się rozwalę, ale o, dobra. <laughs> Udało mi się zrobić jeszcze dwieście trzydzieści siedem damage'a poprzez taranowanie. Także to była dobra decyzja, bo tam ile H P zostało? No grill tysiąc H P. Kurczę. No bo tutaj można zjechać w tym miejscu i wtedy się nie rozbijemy, ale wtedy bym stracił czas i prawdopodobnie bym nawet nie dojechał do tej trójki. W sumie do Leoparda też, z tego co widzę. Dobra, to ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Druga bitwa zakończona zwycięstwem, cztery tysiące sześćset uszkodzeń, wynik drużynowy. Jest to top damage, trzeci exp, raport szczegółowy i lecimy z trzecią i ostatnią bitewką w tym odcinku. Linia Zygfryda, dziewiąte tiery bez arty. Wziąłem sobie zestaw z turbo tylko i wyłącznie po to, żeby zająć sobie agresywnie pozycję na sześć. Mam nadzieję, że nikt z drużyny przeciwnej nie postanowi, że zostanie na kwadracie A trzy. Bo A trzy, A cztery to jest idealna kontra na czołg, który się wychyla w tym miejscu. A jak dobrze pójdzie, to z tej pozycji będę mógł zrobić dużo damage'a.
To jest chyba najlepsza pozycja na tej mapie właśnie, jak gramy tryb szturm. czterysta trzydzieści i siedem, K dziewięćdziesiąt jeden P T, ok. Oni wszyscy jadą na blisko. Wszyscy jadą na blisko. To bardzo dobrze. Bardzo dobrze. E siedem pięć... Co? On stracił wieżę? Tak. Amorek na samym początku bitwy. <laughs> Okej, nieźle, nieźle, nieźle. E pięćdziesiąt tutaj miał takie szczęście. Chyba za tysiąc pięćset go wysadził z tego co widziałem. Dobra, tego K dziewięćdziesiąt jeden trzeba tutaj jakoś... Jest czterysta trzydzieści. No i chyba ktoś stoi na tym A cztery. Chyba ktoś stoi, bo właśnie standard B tutaj. O nie, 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 nie. Gdybym miał A P C R, to bym trafił. Kurde, niedobrze, bardzo niedobrze. Mogę zacząć grać troszkę bardziej agresywnie na, te, na tego czterysta trzydzieści. Jest T pięćdziesiąt cztery. I z siedem nie ma jak mnie tutaj przebić. Wystawiłem tylko wieżę swoją. Okej, ale działo. Dobra, dobra, czterysta trzydzieści. Jest na jeden strzał. Teraz mogę zacząć puszować tego I S A siedem. Tutaj taki pixel shot powinien wejść, jak dobrze poceluję. Tak jest, czterysta dwa. No muszę uważać, żeby nie dostać teraz od T pięćdziesiąt cztery. Nie wiem, czy to mi się trafić jeszcze raz tego I S A siedem, chyba nie. Nie, niestety nie. Znaczy trafiłem, ale nie, nie przebiłem. Kurczę, trzy zero po zaledwie minucie rozgrywki. Już siedem tysięcy siedemset przewagi H P. Masakra, to jest kolejna z tych szybkich bitew. Niedobrze, bardzo niedobrze. No i z siedem teraz będzie mnie kontrować. No ja go nie przebiję po wieży, nie ma szans. Muszę zmienić pozycję właśnie, tym bardziej, że T pięćdziesiąt cztery może do mnie strzelać. Tutaj jest w tym miejscu jakoś. Tak. Dokładnie tam, gdzie kliknąłem. No co jak zacząłbym tutaj grać troszkę... Oj, dobra, Face tutaj robi błąd, że tak podjeżdża. Czy on jest na gąsce? Chyba tak. Może uda mi się go jakoś spikować. Oj, mam... Oj, dobra. Miałem hita, więc nie przebiłbym go. Wjadę na plecy temu Isowi. Załaduję A P C R, żeby go przebić w bok. Dobra, i się schowam tutaj za tą ścianą. Okej, nieważne, i tak mnie przebił. Jeszcze uszkodził mi zbiorniki paliwa. Na dwa sześć zero to jest największy mankament. Dobra, I S siedem na gąsce. Naprawię sobie zbiorniki paliwa, żeby nie dostać zaraz pożaru. No bo dwa sześć zero pali się na potęgę, naprawdę. T pięćdziesiąt cztery dostał spota. Kran chyba teraz ładuje, więc wypadałoby spuszować tego krana, póki nie przeładuje. No właśnie, sto dwadzieścia jeden B robi dokładnie to samo. Dobra, zaraz powinien go rozwalić, a ja w tym czasie pojadę po S T B K. No właśnie. Szkoda, że ten S T B K ucieka przede mną. Ale dobrze robi, dobrze robi. Dobra, gąska. Co? Za zero? Jak to? Jakim cudem to było za zero? Może uda mi się go zramować za sekundę.
Nie, niestety nie uda mi się go zramować. Chociaż może teraz i będzie na jeden strzał. Nie, nie będzie na jeden strzał. Dobra, niestety mnie przebił. No on ode mnie ucieknie, dlatego ja pojadę teraz po konka. Chyba że uda, nie, nie uda mi się złapać przestrzału na tego S T B K. I została S K, T trzydzieści i T pięćdziesiąt cztery. Okej, S sto jest do mnie tyłem, a zramuję, co tam. Stracę na tym bardzo dużo. Bo ponad tysiąc, nie, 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 nie ponad, tylko prawie tysiąc. Ale każdy damage się tutaj liczy. No i teraz pytanie, gdzie jest ta T trzydzieści? Kurczę, ale to była szybka bitwa. cztery minuty już koniec bitwy. Masakra. No jest T trzydzieści. Szkoda, że nie mam jak... O, jest taki piksel, ale nie, nie chcę tak strzelać. No właśnie, bo on teraz... To jest T pięćdziesiąt cztery. No i za zero trafiłem. Kurczę, ale dużo strzałów za zero w tej bitwie było. Chyba jestem w garażu, ten T trzydzieści. O właśnie, dobra. No całe szczęście mnie nie przebił, ale no nie zrobiłem już pestki ani w T pięćdziesiąt cztery, ani w T trzydzieści niestety. Ostatnia bitwa zakończona zwycięstwem, pięć tysięcy dwieście uszkodzeń, dwa tysiące dwieście po spocie, czy tam po gąsce, wynik drużynowy, jest to top damage, top exp, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja, sześćdziesiąt sześć procent zwycięstw, pięć tysięcy czterysta uszkodzeń, dziewięćset asysty i tysiąc pięćset expa. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał, trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!